Gospodarstwo Marcina i Andrzeja. W rolach głównych. W Krajowie Górnym nadszedł nowy dzień. Marcin jak co rano rusza z widłami w stronę obory, gotów podjąć się swojego codziennego zajęcia. Po drodze spojrzy na wczorajszą pracę majstra, zastanawiając się krótko nad jej efektem. I pójdzie dalej, by zmierzyć się z tym, co dzisiejszy poranek przyniesie.
No nie wiem jak u państwa, ale u nas minęła 9:00.
Ty, no nie, no beton zostawił zaschnięty ten Edek, on się dobrze czuje. Dobra, bym tutaj sprawdził, czy ta... Ty, co ona taka krzywa? Mi się jakoś wczoraj prostsza wydawała. Tutaj dziura, tu nierówno. Nie no, on sobie chyba jakieś jaja robi, on ma tu wracać, to poprawić. Co to jest? Dobra, nie, dzwonię do niego. Halo?
Halo?
Halo? Ty się dobrze ty się czujesz?
No co tam?
Ty widziałeś tą wylewkę, jak ona wygląda?
Ale człowieku, o co ci chodzi? Ona równo przecież jest.
Jak jest równo? Jak jest równo? Ty to poziomicą robiłeś w ogóle?
No, ty krzywo patrzysz najwidoczniej, no to równo jest.
Jak krzywo patrzę? Nierówno jest. Albo chłopie tu wracasz i to poprawiasz, albo następnej roboty nie będzie.
Dobra, spokojnie, nie denerwuj się, przyjadę, to ci to poprawię, okej?
No to szybko, bo my zaraz na pole jedziemy. Przed 10 masz być.
Dobra, ubieram się i już jadę.
No siema Edek.
Cześć, cześć, jestem już.
No chodź zobacz to wylewkę, co żeś ty za patologię zrobił. Jeszcze beton zostawiłeś zaschnięty? Dobrze ty się czujesz? Patrz. Co to jest? Co to jest?
No to nic, to nie zaschnięty beton, tylko to by się tak wydaje. Zrobiła się taka malutka warstwa i tyle, a w środku to jest mokre.
No to chłopie, patrz, zobacz, zobacz ten beton. To jest normalne? To jest normalne?
No to jest równo wszystko, tylko ty się żyło, patrzysz, ślepy jesteś.
Dobra, w tym momencie nie żartuję. Masz to dziś naprawić, ja jadę na pole. Mnie to gówno interesuje. Albo murowania nie będzie w następnym tygodniu.
O Jezu, no dobra, poprawię ci to, nie denerwuj się.
No, to mam nadzieję.
Generalnie to ja się zajmuję wykończeniówką, to jak sama nazwa wskazuje, trzeba wykończyć klienta. Ale roboty nie miałem, to mi szwagier polecił Marcina i Andrzeja. To myślę, że ich wyskubię z kasy. No i leję ten beton, taczkę za taczką, piwo za piwem, a tu nagle patrzę i sio, krzywo. No to mówię wale, nie będę tego robił z poziomicą, bo kto używa poziomicy, ten jest chyba z zagranicy. Poza tym, nie po to Pan Bóg nam dał oczy, aby na oko nie robić.
Dobra, już zapięte, Marcin, jedź pierwszy, ja jadę za tobą.
Dobra, jadę już.
O, ciapek odpalił.
Out of my way, I'm running. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, I'm coming. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, I'm running. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, start running. I'm gonna catch you. It's your day, believe it. It's your date with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your party. Call it luck, call it fate. Call me beautiful to my face. Call it up to my surprise. It's just how you made it. Out of my way, I'm running. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, I'm coming. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, I'm running. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, start running. I'm gonna catch you.
Dobra, może się zamienimy, co?
No dobry pomysł w sumie, bo już mi się niedobrze robi od tego koszenia.
No. A tam narzekasz, zobaczysz, jak tam przetrząsać będziesz w tej 30, w tej kabinie takiej ci będzie trząsło, to będziesz ten gadał.
Dobra, jedziemy.
I'm gonna catch you if I can. Out of my way, start
O kurde, szyba walnęła! Szkło walnęło w Ursusie! O nie!
Znowu? Znowu walnęła?
No szkło walnęło! Szkło walnęło!
No gdzie? Gdzie?
No tutaj, zobacz!
No gdzie? Co ty gadasz? Jak cała szyba jest.
<laughs> Ja se robię z ciebie, ha! Ja wkręciłem cię, się udało, <laughs> nabrałeś się.
Dobra, weź.
A pamiętasz, jak kiedyś w Pyśkowicach nam walnęło na łące szkło?
Jak... No pamiętam i mówisz, że jak drugi raz walnie, to ci w łeb.
Szybę.
Szkoda, że nie walnęło ci w łeb, bo takie głupie pomysły to by ci z głowy wyszły.
No.
Się zastanów. Bo jakby ci walnęła szyba w łeb, to byś pomyślał 300 zł za nową szybę płacić.
No, to by mi się przydało, żeby tak ten walnęło.
No, zobaczymy.
Gościu, się dałeś nabrać, <laughs> ha, radio wkrętarka.
Się zastanów i koś te pole.
<laughs> To i tam wypadł do tego ciapka, już możesz zaraz wjeżdżać, jeden przejazd tylko mi został.
Mnie nie denerwuj. Już mnie nie denerwuj tam.
Out of my way, I'm running. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, I'm coming. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, I'm running. I'm gonna catch you if I can. Out of my way, start running. I'm gonna catch you.
O kurde, co jest? Coś tam jest.
Czego trąbisz?
Ty, coś tam w krzakach ktoś tam jest.
No co? Ty to...
Weź idź zobacz, bo to może jakiś potem nas do sądu nas pozwą, że mnie nie pomogliśmy.
Ty, no, dobra. Dobra, ja to lepiej sprawdzić, no idę już sprawdzić, dobra. Halo! Halo! Kto tam? Kto tam?
Ano.
Ty, Jarek? Co ty tu robisz?
No, Jarek, no to co ty chcesz?
To co, jak ty się tutaj znalazłeś?
No, jak się znalazłem?
No Jarek.
No, mnie wczoraj ten łoś mnie gonił, to ten, zasnęłem.
Ale na mojej łące!
No, jaka to twoja, jak tu jest?
Jaki łoś, ty się dobrze czujesz, znowu pijany żeż jesteś. Odkąd twój ojciec zmarł, to cały czas chlejesz, dzień w dzień.
Dobra, tam mi jeden polał, to...
Wracaj do domu, a nie leżysz jak menel w krzakach, za robotę byś się wziął, co?
Dobra, to ten, to idzie, to siema. Ty, kto to tam poszedł?
To jest popatrz, tak to biegnie. Zerknij se. Tak jak idzie. Rakieta.
<laughs> A to nie jest ten Jarek?
No kto do Jarek?
No to czemu w krzakach leży?
Gadam, że go niby łoś pogonił wczoraj i że tu przysnął i że na gospodarstwo idzie.
<laughs>
<laughs> Że on chyba ten... Nie wiem, czy on wczorajszy, czy dzisiejszy jeszcze.
No mi się zdaje, że to przed 12, to może coś tam jakiś asortyment w kieszeni miał.
Nie, że na kogoś ten... Widzisz, niektórzy koszą trawę, a niektórzy alkohol żną po nocach, co nie? <laughs> Różnie ludzie mają.
Dobra, jedziemy na niebo.
Dobra, bo za ten już się śpieszymy, trzeba jeszcze do majstra zobaczyć, jak to tam wyrównał. Tyłu!
Dobra, odepniesz?
No już, ja idę. Dobra, ja możesz jechać. Dobra, to ja idę do tego Edka tam zobaczyć. Ciekawe, czy już wszystko ponaprawiał po sobie.
Dobra, idź do niego, ja tutaj sprawdzę, czy wiesz, na wszystkich ostrzach w kosiarce wszystko jest dobrze, czy tam wiesz, ubytku żadnego nie ma.
Nie, tam ten kamień tam chyba nie zaszkodził jej, może jeszcze przeostrzył. <laughs> No.
Tak, tak, kamień, nie było żadnego kamienia w szybie.
<laughs>
Dobra, idź tam, patrz co u majstra, a nie. Tu sprawdzę, przeczyszczę.
No. Dobra, jadę. Idę. Kurde, ciasno tu przy poltku. Ty, majster!
O, siema, siema.
Panie majster, chodź tu pan. Tutaj pogadamy. Pytanie mam.
Jakie?
Chyba ten, będzie obniżka pensji za takie popeliny.
No ale za co niby?
Opóźnienia. Teraz to dobrze chociaż już wylał?
Jakie?
Co?
No to se pan zobaczy, tu ma pan poziomicę, se pan weźmie, zobaczy.
No dobra, równo jest, no.
Wszystko równo.
Już równo, no prawie zasnięte, dobra, nie będę chodził, bo się jeszcze zapadnie. No dobra, no nie powiem, no ale my nie możemy sobie tutaj na gospodarstwie na taką obsługę pozwolić jednodniowo. To już krowy tutaj mają być za miesiąc, a nie w tej
Spokojnie, spokojnie.
Siema, Edek, i co?
oborze.
Równo? Równo tym razem?
Cześć. No równo, tu masz pan poziomicę, sobie pan weź tutaj, popatrz.
No równo, ale chyba tego żuberka to ja zabieram, bo ostatnio to panu
Nie no, chyba równo. Nie, nie będzie premii, nie będzie premii.
Nie, nie żuberka.
Premii nie będzie.
nie posłużył ostatnio chyba panu.
Premii może nie być, ale żeby żuberek został.
Dobra, to co może? Jutro murować? Masz te pustaki, co się umawialiśmy?
Tak, wszystko mam posprowadzane, wszystko eleganckie.
No dobra, to żebyś to szybko wymurował, bo mają jakieś przymrozki być. Nie wiem, jakie tu mają być przymrozki, bo jest maj, ale to nie wiadomo, jak ten beton tu popękać może.
No to pamiętajcie, żeby go podlewać, bo beton to beton.
Dobra.
Dobra, będziemy lać wodę tutaj z węża, zaraz ja podłączę i już wczoraj chcieliśmy polać, to żeś tak krzywo wymurowało, że nie było czego polewać.
Oj tam krzywo, źle patrzyliście.
Że spływało aż, spływało.
Że spływało aż do rowu.
Ale najlepsze jest to, że nie spływało do rowu, tylko w drugą stronę. Nie wiem, jak ty żeś to zbudował.
Źle patrzyliście, krzywo po prostu i tyle.
Tak, krzywo to ten beton lałeś.
Oj, no to chociaż teraz masz równo.
Dobra, się zagadali, zagadali, ale my tu musimy belarkę przygotować i tak dalej, bo nie wiem, czy ona tam nie popsuta i ją nie wyjmowaliśmy tyle.
Mamy robotę, to Edek ten. Trzeba nasmarować, no bo tam ostatnio na pierwszym pokosie to tam szwankowało, trochę zgrzytało.
Paski, wszystko nasmarować. Dobra, to elo Edek. To zobaczymy
Cześć,
Dobra, na
jutro.
na razie,
razie.
Tylko te pustaki nie zapomnij, bo my żadnych nie mamy.
trzymaj się majster.
Znaczy tam mamy trochę w garażu, ale to cegły, to bardziej jak tam.
Dobra, to tam przywiozę lawetą, czy coś takiego.
No a nie masz tej przyczepki?
Przyczepką najwyżej załaduję, to wszystko co mam, to najwyżej kilka kursów zrobię.
Dobra, to ten, do jutra. Ja idę tam
Dobra, jak ty będziesz potrzebował, to ja ciągnikiem nawet mogę przyjechać, to odbiorę te
na belarkę patrzę.
Dobrze.
pustaki.
Do jutra.
Dobra, no to siema Edek, cześć, elo.
No, cześć, trzymaj.
Dobra, chodź.
Kilka dni później.
Jak tam Andrzej, uważasz? Chyba dobrze.
No to no, w tym roku to sianokosy nawet udane, żadne paski nie strzeliły, nic. To kiedyś pamiętam na Pyśkowicach to ten, jak awaria co chwilę, słoma siana, takie rzeczy, a tutaj no spokojnie.
Ja pamiętam. No ty, co on odjeżdża?
Kurde.
Czy dobrze czuję?
Jedzie już Edek?
No, czy co?
Kurde, co on tak stoi? Nie, nie, jedzie on czy... O kurde, wymurował już wszystko.
Ej, co on pojechał?
Jak? Tak? Co ty jedziesz? A co, wymurował już wszystko?
Kurde, o kurde, w drzwi walnąłem, sorry. Czego on, ej, co on pojechał?
No,
Pewnie ktoś rozwalił, czego on pojechał?
ej, no nie wiem właśnie. Miał dzisiaj do wieczora robić. Już ja wiem, że mało zostało, ale chyba może skończył, nie wiem. Ale...
Dobra, chodź sprawdzimy.
Dobrze, czekaj, tu wszystko w porządku?
No wszystko dobrze wymurowane.
Latarkę trzeba wykręcić.
O, skończył ładnie tutaj tą ścianę.
Tu poziomica, kurde, tutaj.
Deskę zostawił, się to stąd wywal. Może tu coś, jakieś pęknięcie, czy co? Nie no, wszystko dobrze.
Nie, dobra. Ja zostawię tę deskę tak jak była.
No, wszystko pięknie.
Nie, no w porządku. To co, teraz trzeba będzie to. Najpierw konstrukcję dachową, potem blachę i okna wstawiać i resztę, co nie?
No, trzeba te, jak to?
Te
Mamy te deski, czy trzeba jechać?
deski. No kurde, muszę tam, wiesz, zerknąć na... No trzeba będzie pewnie kupić na tartak jechać, żeby nam wyciąć czy coś. Bo samemu nie zrobimy tych desek, nie damy rady.
Dobra, w sumie racja.
Na Trajzedze, nawet jakbyśmy tam kupili, to wiesz, to na Trajzedze tam można już to przygotować jakoś, wiesz, pociachać. Trajzegę mamy, ja bym ją wyciągnął tam z szopy i wiesz, ale... No rozumiesz, o co chodzi, co? Co nie? Nie wiem, czy nam starczy materiału.
Dobra, ja się idę przebrać do domu, bo zaraz jadę do tego kombajnisty zagadać, co nie? Bo my tu nic nie mamy jak co.
No to ja może z sobą pojadę, co? I tak nie mam co robić na razie na tej gospie.
No dobra, można w sumie. Dobra, to ja idę.
No to pojedziemy razem. To chodź, dawaj, idziemy.
O, widzę, że już tu, że rozpięłeś wszystko.
No siema Marcin.
Dobra, chodź już się, może byśmy pośpieszyli się, przybrałem, byśmy podjechali, bo on zaraz późno jest, może będzie oporządzał i czasu nie będzie miał, a jutro to ja nie mam czasu. Dawaj, jedziemy już.
No dawaj, chodź. A myślisz, że uda się tę usługę załatwić?
No raczej nie inaczej, oby tak. Bo tam z drugiej wsi prosić, to wiesz, jak oni tam zdziercy biorą za paliwo.
No, miejmy nadzieję. On tam mały, ten kombajn, nie wiem, czy nam starczy na te nasze pola. Wiesz, że to długo zajdzie.
Dobra, tam starczy.
Tam on ma 3 metry header w tej 40.
Dobra, trudno. Dobra, to jedziemy. Weź tu te buty przetrzyj, bo tam coś z tyłu masz w trawie.
No jedziemy, to chodź tutaj. Tam mam, to trudno. Kurde, ci dobrze powiem, że Marcin tutaj wcofuje, bo nie wiem, czy ja bym tak wykręcił polonezem tutaj układ.
Ty, uważaj, kogut, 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 uważaj.
Kurde, czego on tu włazi mi pod koła? Nienauczony ma ty kury. Dobra, zatrzymujemy się. Gdzie ja? O, tu Jacek, siema.
Siema Jacek, siema Jacek.
Cześć, cześć.
Cześć, Jacek, a co tam u ciebie słychać?
Co ty tu dłubiesz? Co ty tu dłubiesz?
Dobrze, właśnie cewki wymieniałem.
Przy MTZ-cie?
Tak, a mam pytanie do was.
No, ja.
Co wy tam robicie u siebie na gospodarstwie?
Ale że co robimy? Sianokosy mieliśmy.
Bo słyszałem, że jakąś budowę, oboje będziecie budować.
No, budujemy obory na 20 sztuk bydła mlecznego.
Będziemy budować, żeśmy kredyt wzięli.
No to.
Żeśmy zaczęli, już jest wymurowany.
Znaczy jeszcze nie, bo tam wiadomo, ale no wymurowane wszystko, tylko najgorzej, żeby ci się nie przyczepili, bo tu się zmieniają te przepisy, a jak się przyczepią, to wszystko pójdzie do zburzenia najgorsze.
No. No.
Dobra, my tu gadu, gadu, my tu przyjechaliśmy o tą usługę spytać.
No.
No. I ten.
Tak.
Robisz?
Bo widziałem właśnie ogłoszenie na tablicy. Jacek żeś wywiesił.
No właśnie.
Byś nam skosił tak, nie wiem, no za 3 tygodnie, bo to w tym roku chyba szybko będą dojrzałe te zboża.
Dobra.
Jęczmienie?
No to 310.
310?
Tak.
310, ale to tak drogo mówisz, ten kombajn to twój nie jest taki nowoczesny, że 310 roboty i tak dalej.
Właśnie, może tak z 200.
No to, że jesteście, no to, że jesteście moi koledzy, to 290.
Dobra. A tutaj ten, kosiłeś, czy tylko przetarłeś, oliwiłeś, czy co?
Dobra, Jacek, to taka co nam pasuje.
Czy kosiłeś?
Nie no właśnie, dopiero go oliwiłem, sprawdzałem paczki i takie te.
Dobra.
No ja rozumiem, już przygotowany na żniwa, widzę, że tu wystawiłeś z tego.
No. Ja bym tu sprawdził, bo to chyba jest dobra budowa. A ty jest ten 3-metrowy?
Tak.
Chyba ją.
Kurwa.
A to się opłaca? Nie lepiej ci tego wymienić?
Ale tak właśnie on lepiej zbiera, bo więcej właśnie zbiera.
O, tutaj widzę ładnie naoliwione wszystko. Pięknie, pięknie. W
Dobra.
Tak.
dobrym stanie jak na taką maszynę, bo ich chyba tu w okolicy to mało.
Tak.
No Jacek, co my możemy powiedzieć? Chyba tyle w temacie, a co tam, świnki ten, będziesz miał jakąś świnkę, bo my byśmy może kupili kiełbasy, byśmy narobili przed żniwami jeszcze.
Jak za chwilę się kolejna urodzi, to będzie jedna, żeby
Urodzili.
Dobra.
wziąć.
Dobra, ale nie, my chcemy te już tucznika kupić do ubicia.
Dobra, to ten.
No to będzie, tylko jak się następna urodzi, to będzie do ubicia, no, to taka dorosła.
A, dobra, rozumiem. Dobra.
Dobra, to siema Jacek. My tydzień przed zadzwonimy, przypomnijmy, dobra?
Nie ma Jacek. Będziemy odzywać.
No dobra, no to pa.
W kontakcie.
Dobra.
Na razie.
No, siema, do zobaczenia.
Pa. No. Pa, pa.
Czekaj! Weź, byś mnie nie wziął.
No to wsiadaj. Nie jadę bez ciebie. Gdzie ja bym cię... Kurde, za ten polony.
Dzisiejsza praca na gospodarstwie Andrzeja i Marcina dobiegła końca. Mamy nadzieję, że prace zielonkowe dostarczyły Wam wrażeń i były interesujące. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie.